Dobry namiot przyda się w różnych sytuacjach, ale bezwzględnie potrzebny jest na karpiowej zasiadce. Hardshell dwa Panorama wersja Orange to mniejszy brat bliźniak popularnego i prezentowanego już kiedyś namiotu Hardshell w wersji X L. Jednym z głównych atutów tego namiotu są jego pionowe ściany, co przy wymiarach dwieście dziewięćdziesiąt na dwieście siedemdziesiąt centymetrów zapewnia wygodne schronienie dla dwóch osób lub maksymalny komfort dla jednego karpiarza na dłuższych zasiadkach. Wysokość to sto sześćdziesiąt centymetrów. Hardshelle słyną z tego, a wiemy to, bo X L już kiedyś mieliśmy na testach nad wodą, że uszyte są ze świetnych materiałów. Powłoka to Hardshell-Texx, czyli membrana paroprzepuszczalna i oddychająca. Żadna ulewa im nie straszna przy wodoodporności dziesięć tysięcy milimetrów słupa wody na dobę. Te same dziesięć tysięcy dotyczy także oddychalności. Projektanci zadbali o to, by w gorące dni w namiocie nie było nam duszno. Pomogą nam w tym cztery tylne okna. I trzy okna z przodu, plus rolowane drzwi i wszystko z siatką na insekty. Podłoga na suwak jest nowym rozwiązaniem w obydwu modelach Hardshelli. Nie oszukujmy się, do namiotu podczas kilku dni siedzenia nad wodą zawsze wejdzie jakiś insekt lub inny robak, ale na pewno już nie poprzez podłogę. To, na co szczególnie zwracam uwagę, to mocowanie podłogi do ścian namiotu. Są różne szkoły. Ja nie ukrywam, że do mnie najbardziej przemawia ta z zamkiem ekspresowym mocowanym do ścian. Cała konstrukcja oparta jest na rurkach o solidnej średnicy dziewiętnastu milimetrów. Daje to poczucie stabilności i solidnego wykonania. Rozkładanie jest proste, intuicyjne i nie zajmuje dużo czasu. Pomyślano także o detalach. Dodatkowe rozpórki boczne można zamontować na górze. W ten sposób dach jest rozparty na trzech mocnych wspornikach. Żadna z czynności podczas składania i rozkładania namiotu nie wymaga zastosowania siły, a wszystkie elementy do siebie pasują. Cieszy tym bardziej, że namiot jest polską, dedykowaną konstrukcją na potrzeby For Success.
Na wyposażenie składają się oczywiście mocne szpilki Tipek, podłoga, przedni panel, okno na przednie drzwi oraz mocna duża torba transportowa. Namiot po spakowaniu ma wymiary sto trzydzieści na dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć centymetrów i waży równe piętnaście kilogramów. For Success konsekwentnie stawia na dobre materiały i przemyślane rozwiązania konstrukcyjne. Te dwa czynniki sprawiają, że namioty z serii Hardshell widoczne są nad polskimi, ale również europejskimi łowiskami. Nas to w sumie nie dziwi. Po prostu dobre wieści nad wodą szybko się rozchodzą.